Ja pierdolę.
Ale piękny!
Ale to robi wrażenie. Patrzcie, patrzcie, co się działo.
Jezu! O! Jo, ale, ale tam szurło.
No, chyba nie tak poszedł.
A to tam zabudowania są.
No siemanko. Sobotni, już nie taki poranku. Siemanko Głogów ponownie. Przyjechaliśmy tu razem z Piotrem Konarskim. Siemano.
Siemano.
Przyjechaliśmy tu, żeby nagrać właśnie te wyburzanie komina. Wyburzanie komina miało nastąpić dokładnie dziś, trzydziestego lipca o godzinie czternastej. Teraz jest godzina czternasta trzydzieści, a my jeszcze nie jesteśmy na miejscu, ale nie martwimy się tym, gdyż warunki atmosferyczne widzicie jakie są, nie? Deszcz leci. No i domyślam się, że z, z uwagi właśnie na, na ta pogoda oni przesuną wyburzanie tego komina. Co by nie było, to właśnie jedziemy tam na miejsce pod komin. Za jedenaście minut będziemy na miejscu, no i dowiemy się wszystkiego. A ten korek jest bardzo dziwny, bo yy, tu nie powinno być takiego korka. Wydaje mi się, że to są ludzie, co przyjechali na wyburzanie komina właśnie oglądać, bo, bo tu jest takie fest wydarzenie z tego. No impreza się koło tego robi, taką wielko. Czerwony guzik, który służy do wyburzenia komina, zostanie naciśnięty przez osobę, która wygrała licytację. Cena wywoławcza za, za naciśnięcie tego guzika to dziesięć tysięcy złotych. No i zrobili taką licytację, kto chce nacisnąć guzik, nie? Te pieniądze wylicytowane idą tu właśnie na dzieciakom właśnie z okolicy chorym. To jest bardzo fajnym gestem. Szanujemy takie inicjatywy.
Dobra, co widać? Właśnie nie widać. Nie widać na horyzoncie tego komina. Miejmy nadzieję, że nie widzimy tego komina przez ograniczoną widoczność, którą tu widać.
A komina nie widać.
Nie widać.
Kurde. Chyba po.
Wyburzyli go mimo tego deszczu. Ja pierdolę. Hmm.
Mm. Kurwa.
Spóźniliśmy się. Jakieś pięćdziesiąt minut. Kurde. Byłem pewny, że warunki nie pozwolą na wyburzenie tego komina. A, szkoda, kurde. Ja pierdolę. Czas na reklamowanie mojego sklepu. Tak się składa, że macie rabat właśnie na zakupy w moim sklepie, w którym możecie kupić taką makieta hotelu Marriott, na której jest właśnie jo w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Proszę Państwa, do nabycia na yerbanot kropka com i jest rabat. Tam na dole jest napisane, jaki jest ten rabat i to już koniec tej reklamy. Masz coś na deszcz.
Mam kurtkę.
Idziemy tam zobaczyć na te gruzy.
No, ty też masz?
Mam.
Wydaje mi się, że
Pełno ludzi takich lekko pobudzonych się tu kręci. Wyglądają, jakby przed chwilą dwieście metrów żelbetonu runęło na ich oczach, nie?
Co się stało? No był komin i nie ma, nie?
Kurde, jak to? A kiedy go, ile czasu temu go wyburzyli?
Ile? No miał być o czternastej, my przyjechaliśmy.
No.
My mieszkamy trzydzieści kilometrów stąd, przyjechaliśmy, miał, mieli wyburzać o czternastej, a pięćdziesiąt siedem, trzynasta już wyburzyli, nie?
No.
Widzieliśmy tylko, jak leci.
A. O kurde, a my nawet nie zdążyliśmy na to, nie?
Ale na stronie są filmiki.
Nie udało się tego nagrać z drona, nie udało się tego w ogóle nagrać.
nie udało się zobaczyć.
No, ale widać, że tu jest dużo różnych dronów w powietrzu i być może ktoś się podzielił ujęciami. Dzień dobry. O, trafiłem na kogoś, kto nakręcił e, wyburzanie komina.
Kurde ty!
Byłeś świadkiem tego wyburzania?
E, to znaczy spóźniliśmy się, mieliśmy jednego drona w powietrzu.
No.
Wszystko się zepsuło przez głupie trzy minuty, nie zdążyliśmy.
Ej, wygląda na to, że udało im się go położyć zgodnie z planem, bo właśnie leży w tamtym kierunku, tak jak miało być, nie? To jest ten nasyp, co tu był. A tu właśnie widać, to jest w środku komina. Czyli pełno stalowych drutów i żelbetu. Ja, taki widok. Patrzcie to. To jest niemożliwe.
Myślisz, że możemy po nim iść?
Ja myślę, że tu nikt chyba nie będzie protestował.
Nie, wbijamy.
Ja pierdolę. Aha, tu się może... Nie, nie może się chyba już zawalić.
O kurwa.
Ty, normalnie tak po kominie, że jeszcze nie łaził, nie? Po ścianie komina normalnie. Jeszcze pięć dni temu stałem na tej galerii. Tu idzie ta drabinka właściwa, nie? Ej, to jest bez wątpienia jedno z dziwniejszych przeżyć w moim życiu. Przeszliśmy kawałek dalej, no i tu już nie widać tak fajnie tej struktury komina, tylko sam gruz. Jakoś tak bardziej się pokruszył w tym miejscu. Piotrek słusznie zauważył, że no tu to, ta część dupła z wyższej wysokości. No, czym dalej, tym wyżej.
Tu będzie pewnie bardziej pokruszone wszystko, nie?
Tu jakieś mechanizmy, które wyglądają, jakby jeszcze były w użyciu. Tu jeszcze można zauważyć, że na powierzchni tego drzewa jest poprzyklejana świeża ziemia i glina. No i tu widać, że linia wysokiego napięcia szła, no i ten komin właśnie położył się na tej linii. Godzina temu jeszcze tu nie było tego gruzu. Tu widać podest. Podest Dream Jumperów, legendarny. Tu nawet widać, że soldiery wjeżdżają na teren. Byliście świadkami tego, jak to runęło?
No, no.
Kurde, my się spóźniliśmy pół godziny.
A czemu?
No bo byliśmy pewni, że, przez, e, że przysuną to, bo deszcz pada i ten.
Aha.
A coś tam w necie pisało, że musi być fajna pogoda, żeby to było.
No, no.
I no, i jechaliśmy sobie tak na spokojnie z myślą o tym, że jutro go położą, nie?
Wiatru, miało wiatru nie być.
No.
I ci, pół godziny my się spóźnili, nie? A tak mi zależało, żeby być świadkiem tego.
Ja też se w domu śpię se spokojnie, drzemkę se zrobiłem.
No.
Córka przyjeżdża, mówi, tato, wszystko pozamykane, zaraz będą wysadzać. Ja mówię, co będą wysadzać? Wyszłem na podwórko, rzeczywiście z podwórka patrzę.
A gdzie?
Jeszcze
A, a wy tu mieszkacie gdzieś blisko, tak?
tam za drzewami.
Ja,
Naprawdę?
No.
ja, ja, był, ja był w garażu i patrzę, leci,
No.
A, a co jest tam za tym płotem?
kurwa.
Tam jednostka jest.
No sobie.
Jednostka?
No.
A, to dlatego żołnierze są.
Mm.
Ja się ten, ja się ten, ja się bałem, że to do was na chałupę poleciało, ale to dzięki Bogu wszystko.
Ty, ale tak Józek było widać z garażu, ja stoję, kurwa, i patrzę, leci, mówię, kurwa, pierdolnie, kurwa, na, na ten narożnik, tak leciało, jakbym miał na narożnik walnąć.
Pięknie no. Ale dobrze, dzięki Bogu się fajnie
No.
Dobrze obliczyli to, dobrze, nie?
odbyło, że mówię, nic, domami się nic nie stało, ja się bałem jakiegoś popękań domów, no, ale nie było wstrząsów, że kompletnie tam pod nogami się poczuło leciutkie jakieś tam pyknięcie.
Hmm.
Nie, to pięknie, to mówię, jestem zadowolony, bo naprawdę był strach, że to Różnie mogło być, nie? Że bałem się, że to tam dom popęka, czy coś się stanie.
To chyba, to chyba więcej larma było, jak niektórzy z tego komina skakali wtedy, nie?
Ja jestem gotowy, a ty?
Nie.
<laughs> Bardziej nie będziesz. Ready, set, go! Woohoo!
No, nie, to tam, to historia.
Tędy?
Najbliżej, tak.
Mamy samochód po, po tamtej stronie, tam.
Patrzcie, nie wiem, czy poznajecie, ale to jest tabelka, na której końcu ostatnio pięć dni temu siedzieliśmy z Doris. Normalnie łaziliśmy po tym, nie? Tu jeszcze gdzieś lina powinna być, ta poręczówka, ale nie widać jej. No, mózg po prostu nie umiał, że głowy uspokoić, że to się złamie, nie? Wiecie, no oczywiście, że to by się nie złamało, no bo to było tak przyspawane, że to do teraz jest jeszcze w jednym kawałku, nie? To było przyspawane do tej klapy, a ta klapa była przykręcona do komina. No i to jest dalszy, w dalszym ciągu nieruszone. No i my przeszli do końca tego czarnego właśnie tam. No i tam było właśnie zrobione to zdjęcie, nie? A tu jest zrobione to zdjęcie. Ponownie z Piotrem Konarskim na kominie.
W sumie na szczycie.
Patrzcie, jak tu fala uderzeniowo normalnie poszła, nie? Że tu normalnie to tak jakby przypomniało mi się, jak mi w, w dwa tysiące dziewiątym postawiło włosy na głowie po wybuchu petardy w bunkrze.
Dobrze, piszą, żeby nie odpalać w pomieszczeniu zamkniętym, dawaj. Poczuj to na twarzy!
No to ta trawa tak wygląda jak moje włosy wtedy, nie? Tak. Siła była tak duża, że tam normalnie wywaliło dwa przęsła z płotu i teraz właśnie wojoki muszą tam ogarnąć to, nie? To pewnie był plus tego, że robili to w deszczu, był taki, że kurzu tak dużo nie było, nie?
Na pewno tak.
Możliwe, że jakby nie padało, abyśmy przyjechali nawet pół godziny po takim, po takiej detonacji, to mógłby jeszcze kurz opadać, nie?
Wiesz co, nie wiem, nie widziałem, ale przypuszczam, że może tak być.
To jest ten podest właśnie główny do skoków. Kiedyś żech z niego skokał, nie? W, w dwa tysiące dziewiętnastym.
Zapraszam na krawędź.
Ready, set, go!
Tu jeszcze widać takie właśnie dziury po uderzeniach, odłamków. Do widzenia.
Podpis tylko na karcie meldunkowej poproszę.
Dobra, podpisujemy się tu właśnie, bierzemy pokój w hotelu i pa-, pani tu właśnie mówi, że właśnie o trzynastej pięćdziesiąt osiem szyby się zatrząsły tu w hotelu, więc, a ten komin tu niedaleko był, więc, yy, to mógł być ten komin faktycznie, no. W hotelu już po kolacji dobijamy jeszcze żelkami. Strasznie brzydka pogoda jest, więc poczekamy do jutra. My tu ze sobą przywieźli trzy drony, żeby w-, żeby na pewno to nagrać, żeby, żeby w razie jakby jeden dron zawiódł, żeby jeszcze jeden mieć, nie? No i, e, pod-, spróbujemy podnieść te wszystkie drony równocześnie, żeby były podniesione w powietrzu w momencie, kiedy ja będę wyciągał z paczki tego czwartego drona. Maestro? Wow! Takiego jeszcze nie mamy! Ja, pa-, patrz to, jaka aparatura do niego jest. Ale wypas, on wygląda jak jakieś Nintendo albo coś takiego, nie?
Tak, tak. W ogóle jest mega lekki. Patrz, też ma chowane, tak widzisz? Patrz. Fajnie to jest zrobione. Co?
Zapasowe śmigiełka w komplecie, aparatura i dronik. Tu go można normalnie podłączyć i ładować, bez żadnego, bez żadnej ładowarki, bez żadnego huba. No i aparatura też, nie? Udało się go podłączyć i teraz sprawdzimy, czy to potrafi latać. To jest ten, co tu najbliżej kamery jest. Mhm. I później są małe Maviki właśnie.
Czekaj, czekaj, teraz.
Nie, to tamten wielki by musiał wylądować teraz na tym, a później takie małe się rodzą, nie? Ale tak nie wolno robić, te skrzydełka przecież mogłyby ci uciąć w palec, nie?
Czekaj, ostrość jest.
Pokaż, jak to wyszło.
Już.
Komin. Komin łamany przez Dream Tower R I P.
No i dobra, to my to tu zostawimy.
Dobra, jest.
No i nawet lepiej.
Lepiej.
Połazimy tu jeszcze, pokręcimy się. I jak kręcimy, to pokręcimy to tym dronem nowym. Peter go właśnie teraz odpali. Tam widać, że jakoś kopara robi porządek. Fajne jest w tym dronie to, że tam jednym guzikiem można gimbal obrócić z formatu szesnaście dziewięć na format dziewięć szesnaście, czyli taki instagramowy, wiecie, że w pionie, nie?
Tak robią parkurowcy zawsze.
Hugo, musisz też się mieć obcykane.
Najlepsi parkurowcy robią tak, najlepsi slackerzy tak.
W połączeniu wychodzi Marcin Banot.
Najlepsi skaterzy zjeżdżają teraz. Dobrze.